Karoline Leavitt, rzeczniczka Białego Domu, zapowiedziała, że prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump spotka się z przywódcą Chin Xi Jinpingiem w czwartek, trzydziestego października w Korei Południowej. Liderzy dwóch największych gospodarek świata mają rozmawiać o relacjach handlowych, ale także o ewentualnym pokoju na Ukrainie. Pytanie tylko, czy pokój za naszą wschodnią granicą jest na rękę Chinom? Amerykański rząd rozważa nabycie udziałów w nowych firmach. Wszystkie działają w sektorze, który z punktu widzenia decydentów może odegrać kluczową rolę w rywalizacji technologicznej z Chinami. Donald Trump ujawnił nowe szczegóły dotyczące importu rosyjskiej ropy naftowej przez Indię. Premier Indii Narendra Modi miał zapewnić Donalda Trumpa podczas wtorkowej rozmowy telefonicznej o tym, że kraj nie zamierza kupować dużej ilości ropy od Rosji, co jednak dla rynku ważniejsze. To w czwartek chińskie państwowe koncerny zawiesiły zakupy ropy Rosji w reakcji na sankcje nałożone przez Donalda Trumpa. W rezultacie na rynku zaobserwowaliśmy bardzo duże wzrosty cen tego surowca. Kilkanaście dni temu Chiny zaostrzyły restrykcje dotyczące eksportu metali ziem rzadkich, tłumacząc to względami bezpieczeństwa. Skoro państwo środka utrudniło pozyskiwanie tych surowców, Donald Trump był zmuszony do poszukiwania innych źródeł, no i je znalazł. Te znajdują się bowiem także w Australii. Na chwilę obecną odpowiada ona tylko za pięć procent światowego wydobycia, ale według prognoz jest w stanie ten odsetek podkręcić do nawet dwudziestu procent. W tym pomóc mają Stany Zjednoczone. O potencjalnych inwestycjach Stanów w Australii informowaliśmy na naszym kanale czternastego października. Natomiast o branży, w którą administracja Trumpa, jak dowiedzieliśmy się w środę, ma zainwestować, opowiadaliśmy podczas poniedziałkowego nagrania i to są powody, dla których warto nas obserwować. Stałych widzów proszę o łapkę w górę, jeżeli nie chcesz, żeby omijały Cię wartościowe materiały, no to koniecznie dołącz do ponad stu tysięcy subskrybentów. Partnerem odcinka jest giełda kryptowalut ByBit, która wprowadziła na rynek swoją kartę. Nowi użytkownicy mogą zgarnąć aż dwadzieścia procent cashbacku wynoszącego nawet dwieście euro. Jak skorzystać? Złóż wniosek o kartę ByBit za pomocą linku w opisie. Doładuj konto kwotą minimum sto euro, wykonaj pierwszą transakcję przed końcem kampanii i odbierz bonus powitalny w wysokości pięciu euro. Wydając sto U S D C w czasie trzydziestu dni odbierzesz jeszcze dodatkowe dziesięć U S D C. W ramach airdropu wielkość bonusu może zostać zwiększona, gdy polecisz giełdę swoim znajomym. Szczegóły znajdziesz w opisie. Nie czekaj do końca kampanii, skorzystaj z bonusów już teraz. Partnerem odcinka jest D R M Partners, spółka zajmująca się doradztwem w kwestii usług prawnych, takich jak unieważnienie kredytu walutowego, sankcji kredytu darmowego czy spraw związanych z polisolokatami. Link do partnera znajdziesz w opisie.
Karoline Leavitt, rzeczniczka Białego Domu, zapowiedziała, że prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump spotka się z przywódcą Chin Xi Jinpingiem w czwartek, trzydziestego października w Korei Południowej. Pierwsze spotkanie podczas drugiej kadencji z przywódcą Chin będzie zwieńczeniem tygodniowych spotkań Trumpa w Azji, gdzie odwiedzi Malezję, Japonię i wspomnianą Koreę Południową. W Malezji weźmie udział w spotkaniu przywódców Stowarzyszenia Narodów Azji Południowo-Wschodniej, a w Busan w Korei wygłosi przemówienie na szczycie Wspólnoty Gospodarczej Azji i Pacyfiku. Czego możemy się spodziewać po rozmowach na linii U S A Chiny? Z pewnością tematem głównym będzie wojna handlowa i wzajemne ciosy, które mają zostać wyprowadzone w listopadzie. Z jednej strony mowa o ograniczeniu eksportu metali ziem rzadkich przez Chiny, a z drugiej podniesienie ceł przez U S A na chińskie produkty o kolejnych sto procent. Trump również zasygnalizował gotowość do wprowadzenia ograniczeń eksportowych dotyczących oprogramowania, jak i na przykład części samolotowych. Co ciekawe, w czasie rozmowy poruszony powinien zostać temat wojny na Ukrainie, co podkreślił podczas jednej z rozmów z Markiem Ruttem, sekretarzem generalnym NATO, prezydent U S A. Myślę, że on, Xi, może mieć duży wpływ na Putina. Myślę, że może mieć duży wpływ na wielu ludzi. Słuchajcie, to szanowany człowiek, to bardzo silny przywódca bardzo dużego kraju. Tak myślę, że może mieć duży wpływ i z pewnością będziemy rozmawiać o Rosji i Ukrainie. Warto dodać, że spotkanie przywódców Chin i U S A nie było takie pewne. Jeszcze kilka dni temu Donald Trump pisał na portalu Truth Social. To było prawdziwe zaskoczenie nie tylko dla mnie, ale i dla wszystkich przywódców wolnego świata. Miałem spotkać się z prezydentem Xi za dwa tygodnie na A P E C w Korei Południowej, ale teraz wydaje się, że nie ma ku temu powodu. Jaki jest najbardziej prawdopodobny scenariusz i efekt spotkania? Na ten moment wzajemne ustępstwa, w tym oddalenie widma wprowadzenia wyższych ceł przez Trumpa. Amerykański rząd rozważa nabycie udziałów w nowych firmach, przekazał dziennik Wall Street Journal. Wszystkie działają w sektorze, który z punktu widzenia decydentów może odegrać kluczową rolę w rywalizacji technologicznej z Chinami. Rząd Stanów Zjednoczonych prawdopodobnie prowadzi rozmowy dotyczące nabycia udziałów w firmach z sektora technologii kwantowych. Przynajmniej tak wynika z doniesień Wall Street Journal. Kilka firm zajmujących się informatyką kwantową prowadzi rozmowy w sprawie przekazania Departamentowi Handlu udziałów w zamian za federalne finansowanie, co wskazuje, że administracja Trumpa rozszerza swoje interwencje w segmentach gospodarki, które uważa za kluczowe. Czytamy w artykule Wall Street Journal. Cytując anonimowe źródła zaznajomione ze sprawą, dziennik podał, że wśród tych firm znajdują się IonQ, Rigetti Computing i D-Wave Quantum. Inne firmy takie jak Quantum Computing Incorporated i Atom Computing również mają rozważać podobne rozwiązania. Z doniesień wynika, że minimalna kwota finansowania z Waszyngtonu, o którą stara się każda z nich, wynosi dziesięć milionów dolarów. Co więcej, o finansowanie zarówno teraz, jak i w przyszłości mogą ubiegać się również inne firmy technologiczne. Dziennik zaznaczył jednak, że potencjalne umowy z firmami z sektora informatyki kwantowej nie zostały jeszcze sfinalizowane, a wszystko może ulec zmianie, łącznie z formą sposobu inwestycji. Dziennik Wall Street Journal podkreślił, że planowane inwestycje rządu Stanów Zjednoczonych w sektor technologii kwantowych są postrzegane jako przekroczenie kolejnej granicy w technologicznym wyścigu między U S A a Chinami. Ruch ten ma bowiem kluczowe znaczenie dla rozwoju obronności, przemysłu oraz cyberbezpieczeństwa państwa. Wpisuje się również w ostatnie działania Waszyngtonu mające na celu nabycie udziałów w dużych przedsiębiorstwach z sektorów uznawanych za strategiczne. Sekretarz Skarbu U S A Scott Bessent zapowiedział niedawno, że Biały Dom nie zamierza inwestować w spółki, których działalność nie ma dla rządu takiego wymiaru. Musimy być bardzo ostrożni, aby nie posunąć się za daleko, powiedział Bessent w rozmowie z C N B C. Podobnego zdania jest również sam Trump oraz sekretarz handlu U S A Howard Lutnick, który twierdzi, że amerykański rząd powinien czerpać korzyści z sukcesów firm, zwłaszcza gdy fundusze federalne odegrały istotną rolę w ich rozwoju. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej o tym sektorze, to dwudziestego października na naszym kanale pojawił się film na temat komputerów kwantowych, w którym opisaliśmy wszystkie spółki z branży, na które poluje administracja Trumpa. Donald Trump ujawnił nowe szczegóły dotyczące importu rosyjskiej ropy naftowej przez Indię. Premier Indii Narendra Modi miał zapewnić Donalda Trumpa podczas wtorkowej rozmowy telefonicznej o tym, że kraj nie zamierza kupować dużej ilości ropy od Rosji. Przełom w napiętych relacjach między Stanami a Indiami ma miejsce w czasie, gdy na rynku pojawiają się sprzeczne sygnały dotyczące postępów w prowadzonych między nimi negocjacjach. W ubiegłym tygodniu pojawiła się bowiem informacja, że Narendra Modi zobowiązał się już do wstrzymania zakupów ropy naftowej od Rosji, a sam Trump stwierdził, że teraz trzeba przekonać Chiny, aby zrobiły to samo. Wówczas brakowało jednak potwierdzenia ze strony indyjskiego rządu, czy takie plany faktycznie mają miejsce. Podczas obchodów święta Diwali w Białym Domu Trump powiedział jednak, że przywódcy rozmawiali o wielu sprawach, ale głównie o handlu światowym. Informację o odbytej rozmowie potwierdził również premier Indii, choć nie zdradził on, czego tak naprawdę dotyczyła. Dziękuję, panie prezydencie Trump, za telefon i ciepłe życzenia z okazji święta Diwali. Niech w tym święcie świateł nasze dwie wielkie demokracje nadal rozjaśniają świat nadzieją i pozostają zjednoczone w walce z terroryzmem we wszystkich jego formach. Czytamy we wpisie Modiego na platformie X. Agencja Bloomberg twierdzi, że rząd Indii nie skomentował do tej pory powyższych doniesień. Na prośbę o komentarz nie odpowiedział również Biały Dom. Z doniesień wynika jednak, że Trump złagodził swoją retorykę wobec Indii, ponieważ oba kraje prowadzą rozmowę w celu zawarcia umowy handlowej i obniżenia ceł do około piętnastu do szesnastu procent z pięćdziesięciu procent. W rezultacie tych informacji kurs ropy naftowej na światowych giełdach wzrósł, ale istotny zapalnik pojawił się dopiero na środowej sesji. Cena ropy naftowej wystrzeliła w środę wieczorem o ponad cztery procent. To skutek informacji o nałożeniu kolejnych sankcji Przez U S A na dwie największe rosyjskie spółki naftowe. Administracja Trumpa powołała się na brak poważnego zaangażowania Moskwy w proces pokojowy mający na celu zakończenie wojny na Ukrainie. Nadszedł czas, aby położyć kres zabijaniu i natychmiast zawrzeć rozejm, powiedział sekretarz Skarbu Stanów Zjednoczonych Scott Bessent, ogłaszając sankcje wobec Rosnieftu i Łukoilu. Nowe sankcje są zapewne związane z niepowodzeniem planów spotkania Donalda Trumpa z Władimirem Putinem, które miało odbyć się w Budapeszcie. Zważywszy na odmowę prezydenta Putina wobec zakończenia tej bezsensownej wojny, Departament Skarbu nakłada sankcje na dwie największe rosyjskie firmy naftowe, które finansują machinę wojenną Kremla. Czytamy w komunikacie sekretarza Skarbu Scotta Bessenta. Departament Skarbu jest gotowy podjąć dalsze działania, jeśli zajdzie taka potrzeba, aby wesprzeć wysiłki prezydenta Trumpa zmierzające do zakończenia kolejnej wojny. Zachęcamy naszych sojuszników do przyłączania się do nas i przestrzegania tych sankcji, dodano. W zeszłym tygodniu sankcje na Rosnieft i Łukoil nałożyła Wielka Brytania. Z kolei państwa członkowskie Unii Europejskiej wprowadziły kolejne pakiety sankcji wobec Rosji, które obejmuje między innymi zakaz importu rosyjskiego L N G. Pomimo ostatniej zwyżki cena ropy Brent jest mniejsza niż na początku tego miesiąca. Kurs surowca jest również notowany o około piętnaście procent niżej niż na początku tego roku. Zasadniczym powodem jest to, że kartel OPEC Plus już kilkukrotnie w tym roku podkręcał wydobycie. W rezultacie większa podaż przełożyła się na presję na spadek cen. Dodatkowym czynnikiem są również napięcia handlowe spowodowane polityką celną Donalda Trumpa. Wywołały one obawy, że wzrost gospodarczy spadnie w skali całego świata, a mniejsza aktywność ekonomiczna mogłaby zmniejszyć popyt na ropę. Kilkanaście dni temu Chiny zaostrzyły restrykcje dotyczące eksportu metali ziem rzadkich, tłumacząc to względami bezpieczeństwa. To absolutnie kluczowe surowce w najbardziej istotnych sektorach dzisiejszego świata, technologicznym i obronnym, choć te wciąż mają trafiać do Ameryki w celach cywilnych, pozyskiwanie ich do innego przeznaczenia stało się dużo trudniejsze. Warto bowiem wspomnieć, że Chiny są światowym hegemonem, jeśli chodzi o rynek metali ziem rzadkich. Są odpowiedzialne za siedemdziesiąt procent globalnego wydobycia tych surowców i ponad dziewięćdziesiąt procent ich przetwórstwa. U S A z kolei nie zostało przez los pobłogosławione licznymi złożami akurat tych bogactw naturalnych, dlatego na tej płaszczyźnie nie są samowystarczalne. Skoro Chiny utrudniły pozyskiwanie tych surowców, Donald Trump był zmuszony do poszukiwania innych źródeł. No i je znalazł. Te znajdują się bowiem także w Australii. Na chwilę obecną odpowiada ona tylko za pięć procent światowego wydobycia, ale według prognoz jest w stanie ten odsetek podkręcić do nawet dwudziestu procent. W tym pomogą Stany Zjednoczone, które zainwestują grube sumy w rozwój projektów związanych z metalami ziem rzadkich na terenie Australii. W poniedziałek prezydent U S A wraz z premierem Australii podpisali stosowny dokument, który tę współpracę potwierdza. Na jego mocy Stany przeznaczą osiem i pół miliarda dolarów na rozwój projektów związanych z wydobyciem i przetwarzaniem metali ziem rzadkich. Swoje dorzuci też Australia. Jej premier przyznał, że już w przeciągu pół roku oba kraje wydadzą na ten cel pół miliarda dolarów. Na tym nie musi się skończyć, bo później Biały Dom wydał także komunikat, w którym wspomniał, że będzie szukał dodatkowych źródeł finansowania tego przedsięwzięcia. Niewykluczone, że dzięki temu uda się odblokować nawet kolejnych pięć miliardów dolarów. Warto podkreślić, że sama umowa nie została dogadana w jedną noc. Miała być negocjowana od miesięcy, niezależnie od decyzji Chin. Ostatnio wprowadzone restrykcje okazały się jednak kluczowym impulsem do przyspieszenia rozmów i rychłego podpisania zobowiązania. Szczególnie istotna w całej układance jest spółka Alcoa, notowana także na N Y S E. Ta rozwija w Australii inwestycje dotyczące wydobycia i rafinacji galu, który jest jednym z najbardziej priorytetowych surowców. Niewykluczone, że amerykański rząd niedługo stanie się także udziałowcem tej spółki, tak jak to było w przypadku chociażby Lithium Americas. W trakcie poniedziałkowej sesji na amerykańskiej giełdzie akcje Alcoa podrożały o ponad osiem procent. Reakcja na świeżo ogłoszoną współpracę była jednak dużo szersza. Wzrosty zaliczyły w zasadzie wszystkie spółki zajmujące się wydobyciem lub przetwarzaniem metali ziem rzadkich, które są notowane na australijskiej giełdzie. Kurs V H M skoczył o dwadzieścia procent, z kolei akcje Latrobe najpierw podrożały aż o czterdzieści procent, ale potem doszło do korekty. Ostatecznie sesja zamknęła się na wzroście rzędu piętnastu procent. Podobną reakcję można było zaobserwować jeszcze na akcjach takich spółek jak Lycas Rare Earth, Iluka Resources czy Pilbara Minerals. O tym, że rząd amerykański będzie chciał inwestować w Australii, informowaliśmy trzynastego października, zarówno na łamach portalu, jak i na kanale. I to jest wyśmienity powód, dla którego warto nas subskrybować. Na G P W szykuje się interesujący debiut. Sieć obiegła informacja o tym, że Komisja Nadzoru Finansowego zatwierdziła prospekt emisyjny Smyk Holding. Niedługo akcje popularnej sieci sklepów z produktami dziecięcymi będzie można kupić na giełdzie. Co wiemy? Przed dwoma tygodniami pojawiły się informacje na temat tego, że Smyk przygotowuje się do wejścia na giełdę. Teraz wiemy już, że K N F zatwierdziła prospekt emisyjny spółki, więc może ona formalnie rozpocząć ofertę publiczną. Grupa oczekuje, że dzięki emisji akcji pozyska kapitał rzędu stu pięćdziesięciu milionów złotych. Co istotne, wyemitowane mają zostać nie tylko nowe akcje. Sprzedana zostanie też część tych, które należą obecnie do A M C V Gandalf S A, jedynego akcjonariusza spółki. Jak dowiadujemy się z prospektu, zapisy na akcje od inwestorów indywidualnych przyjmowane będą po cenie maksymalnej ustalonej na trzynaście złotych za sztukę. Te będą trwały od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego października. Do inwestorów indywidualnych ma trafić od dziesięciu do piętnastu procent wszystkich oferowanych akcji. Spółka zastrzega, że ostateczna cena akcji oraz liczba oferowana konkretnym grupom inwestorów zostanie ustalona po zakończeniu procesu budowania księgi popytu. Planuje się, że debiut spółki na G P W przypadnie na siódmego listopada. Zebrany w emisji kapitał ma zostać przeznaczony na wzmocnienie sytuacji finansowej spółki poprzez częściową spłatę zadłużenia bankowego oraz na finansowanie strategii dalszego rozwoju grupy. Smyk Holding planuje bowiem ekspansję na rynki Europy Środkowo-Wschodniej. W sierpniu tego roku spółka już otworzyła pierwszy sklep na Słowacji, a w przyszłym roku ma również postawić swoje lokale w Czechach oraz Bułgarii. Warto dodać, że w Rumunii funkcjonuje już trzydzieści pięć sklepów Smyk. Jeżeli ten materiał przypadł Ci do gustu, to koniecznie zostaw łapkę w górę.